Witam serdecznie w Gwincie, wiedźmińskiej grze karcianej. Ja jestem Shurgi, kilka sekund po dziewiętnastej lub przed, zależy kiedy to oglądasz. Dziś blask Czarnego Słońca, Nilfgaard. Nilfgaard, w którym prym będzie wiodła zawodniczka Matta Hu'uri. Niewątpliwie jest to nawiązanie do Mata Hari, a Mata Hari jest niewątpliwie osobą nazwaną Margaretą Gertrudą Zelle. Kto się interesuje historią, ten wie, kto nie, to już wie. Cesarska formacja jako nasz dowódca w tym deku wzmocni sojuszniczą jednostkę o dwa, trzy ładunki i kiedy wszystkie ładunki zostaną zużyte, przenosimy jednostkę z naszej talii na jej wierzch. Za każdym razem, gdy zagrywamy żołnierza, dajemy mu jeden punkt pancerza za każdego sąsiadującego żołnierza. Przewaga taktyczna wzmocni sojuszniczą jednostkę o pięć. Jednostki z pola. Oneiromancja, zagraj dowolną kartę ze swojej talii. Uzdrowienie. Zagraj ze swojego cmentarza jednostkę o koszcie werbunku dziewięć lub mniej. Ramon. Stwórz i zagraj bazowy egzemplarz brązowego, bazowego żołnierza z twojej ręki i daj mu dwa punkty pancerza. Magiczny wstrząs, umieść wrogą jednostkę na wierzchu swojej talii. Tibor. Przeciwnik wzywa wierzchnią jednostkę ze swojej talii do losowego wrogiego rzędu. Wspomniana wcześniej Mata. Jeśli żaden z graczy nie spasował, a ręka twojego przeciwnika nie jest pełna, dobiera on kartę o najniższym koszcie, a ty dobierasz kartę o najwyższym. Vilgefortz. Bliskie starcie, niszczy wrogą jednostkę, następnie przeciwnik wzywa wierzchnią jednostkę ze swojej talii do swojego losowego rzędu. W dalekim zasięgu to samo, tylko po naszej stronie. Rozjuszony Szarlej, bliskie starcie, zadaj nilfgaardzkiej wrogiej jednostce siedem punktów obrażeń. Na dalekim zasięgu wzmocnij tę kartę o dwa za każdą sojuszniczą jednostkę z innej frakcji. Nekromancja, zagraj brązową jednostkę ze swojego cmentarza i daj jej fatum. Afan, jeśli ta jednostka zostanie przeniesiona na wierzch twojej talii, wezwij ją do rzędu bliskiego starcia. E, Trahearnwar, Udr, a, człowiek agent. Podejrzyj wierzchnie karty trzy stali, przenieś jedną e, przeciwnika, jedną przenieś na jego cmentarz. Zabójca szkoły zmii, żmij ujawni wierzchnią kartę stali przeciwnika i ją wygnaj. Mistrz Plag, mag zabójca, znana kombinacja, nie będę przedstawiał. Terapia eksperymentalna, zagraj brązową jednostkę cmentarza przeciwnika. Brygada Impera, jeśli kontrolujesz żołnierza, wezwij wszystkie egzemplarze tej jednostki ze swojej talii do tego rzędu. Poselstwo, zagraj brązową kartę z frakcji przeciwnika.
Żółw wzmocni wrogą jednostkę o największej sile. Sierżant za każdym razem, gdy zagrasz jednostkę z umiejętnością rozmieszczania, wzmocni tę kartę o jeden. Zobaczmy w takim razie starcie Nilfgaardu z... No właśnie, z kim? Ciekawy deck pograłem. Tradycyjnie, jak to mam w zwyczaju, około dziesięciu meczy. Większość była wygrana, więc warto ten deck zaprezentować. Cały czas namawiam również do tego, aby subskrybować kanał. Pół miliona już coraz bliżej. A naszym oponentem Królestwa Północy.
Naprzód! Do boju!
Więc zawalczmy. Uuu, ile przeciwnik ma kart w deku. A nie, myślałem, że miał dwadzieścia pięć kart, ale jeszcze mu się nie zdążyły dobrać. Natchniony zapał w takim razie po stronie przeciwnika. Co chcemy, czego nie chcemy. Mag zabójca jest nam niepotrzebny. Taki jeden, jak i drugi. No i to by było na tyle, co byśmy sobie mogli powymieniać. Rozpoczyna oponent. A my będziemy, myślał, jechać na wstępie z tym. To jakoś tutaj tak, taki ten deck jakiś super wielki jest. Nie wiem, może gra jakąś lewą talią. Wiedźmin Szkoły Gryfa.
Taka już nasza rycerska niedola.
Hmm, przeciwnik tu będzie na pewno starał się nas spacyfikować. W takim razie weźmy sobie... Może od razu byśmy sobie Vilgefortza zagrali. Nie, nie ma sensu. Dobra, lecimy z zabójcami Szkoły Żmii. Nie ma co się tutaj czajnikować.
To jest nasza szansa.
Czyli będą Wiedźmini, to już wiemy. No to już wiemy dość dużo. Spodziewamy się, że w tym deku pojawi się cała masa Wiedźminów. Począwszy od właśnie trio Lambert, Vesemir, Eskel, a skończywszy na wszelkiego typu bufach. Mentor Szkoły Gryfa.
Możesz być sobą, tylko lepiej.
Czy ma tutaj w siną dal? Nie zwróciłem uwagi, czy coś tam mu się przemieściło. Teraz będziemy wiedzieć. Nie wygląda na to, żeby coś się przemieszczało. Wrzućmy sobie żółwiki w takim razie. Niech przeciwnik skoncentruje się na żółwikach. Liczy się również to, że żółwiki w momencie, kiedy stracą swoją <clears throat> tarczę, wzmacniają wrogą jednostkę o największej sile o trzy, czyli w tym momencie będzie to Wiedźmin Szkoły Gryfa.
Coś tam sobie dobiera. Dobrał na pewno lepszą kartę niż gorszą.
To ma takie łapy z kijów i kręci się i macha tymi łapami.
Nie wiem, czy tutaj sierżanta sobie teraz nie dorzucić. To będzie dobra opcja. A fanat warto zostawić na moment, kiedy zużyjemy umiejętności lidera. To wiemy na pewno. Mata Huri niestety nam nie doszła, więc wstrzymamy się z burem. Tibora też warto wrzucić w momencie, kiedy przeciwnik nie ma zbyt wielu kart na ręku, chyba że będzie nas jakoś mocno cisnął. No to wtedy nie ma co się zastanawiać i warto, warto wrzucić, nawet ryzykując pewne rzeczy. Pierwsza runda jeszcze nie ma problemu, jakby się Tibor tutaj pojawił i wyciągnął nie wiadomo co. No później jest trochę problem.
Jak żyjesz z mieczem w ręku, to wypada też z nim zginąć.
Dobra, zabójca szkoły żmii w takim razie niech leci.
Leto nas poprowadzi.
No nie trafiliśmy tutaj specjalnie nic takiego ciekawego, co przeciwnik odrzucił, jakiegoś chłopka. Ale ten chłopek też potrafi się w pewnym momencie zbufować dość mocno. Bardziej, że pojawi się pewnie jednostka, nie jedna, która będzie bufować inne jednostki Wiedźminów na przykład. Dodatkowo sam natchniony zapał z siebie jest bufem. No i stawiając obok tego łebka, on się wzmacnia o ilość wzmocnionych jednostek w rzędzie. A potrafi ich być dość sporo. Czyli wykorzystamy sobie tutaj jeszcze, myślę, mistrza plag. Dorzucimy sobie maga. Nie wiem, czy tego czasami nie wrzucić również, klienta Trahearna.
To ma takie łapy z kijów i kręci się i macha tymi łapami.
Zależałoby nam na tym, żeby przeciwnik jak najwięcej kart stracił z ręki. A wrzućmy sobie go, czemu nie?
Wysłuchasz tego, co mam do powiedzenia.
Vesemir tutaj będzie chyba opcją najlepszą, więc niech spada. Niech spada na cmentarz. Plusem prawdopodobnie jest to, a wręcz na pewno, że przeciwnik raczej nie będzie chyba tutaj używał Shani. Pamiętam, że te deki z Wiedźminami nie miały takiej, takiego czegoś. Erland, ok.
Musimy się podnieść ponad własne ograniczenia.
Erlanda to bym sobie w ogóle skubnął dla siebie.
Przełamać się. Odrzucić.
Myślę, że to będzie dobra opcja, żebyśmy my swoje jednostki też zbufowali. A w razie czego można by go było użyć. Może byśmy to w sumie wygrali nawet tą pierwszą rundę w sumie.
Mylisz niebo z gwiazdami odbitymi nocą na powierzchni stawu.
No jeden punkcik jeszcze musielibyśmy zainwestować. W takim razie wrzućmy sobie mistrza plag.
Ewentualnie nie. Rzućmy sobie wzmocnienie tutaj. To nam wystarczy w sumie. dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, cztery do trzech w kartach. Myślę, że tutaj całkiem agresywnie to wszystko z mojej strony wyszło. Ale może to będzie i lepiej. Mamy Erlanda, mamy kolejnego mistrza plag, pozbędziemy się jednego maga. Ile to mam w werbunku? dwanaście. No Afan. Afan tutaj tak trochę średnio nam się trafił. Było możliwości inne. Mata Hari byśmy sobie mogli przyciągnąć za pomocą e, uzdrowienia, ale nie doszła. W takim razie Erland.
Cierpienie hartuje ducha i wiąże nas razem.
Erland. Wyrzucimy sobie również mistrzów plag. Wyrzucimy sobie magów. I zostanie nam kart e, raptem dziesięć. Może w następnej rundzie uda się dobrać Mata Hari, więc będziemy mogli sobie ją przywołać. Szkoda, że oneiromancja nam się tutaj też nie pojawiła. No, mogła być ta ręka lepsza.
Najpierw strzelam, żeby ich zmiękczyć. Mieczem dokańczam robotę.
Gości należy powitać, a intruzów powstrzymać.
Mogła być ta rączka troszeczkę lepsza. Ewentualnie użylibyśmy sobie cesarskiej formacji i gdy użyjemy wszystkie, będziemy mogli sobie jakąś jednostkę przenieść na wierzch naszej talii.
Warto się powtarzać i robić unik.
To by była na przykład właśnie Mata Huri.
Lewręcz trzeba mieć.
Niosę śmierć. Całkiem dosłownie.
Moje usługi nie są tanie, za to jakże skuteczne.
Ewentualnie możemy zrobić jeszcze taki myk, że po prostu użyjemy sobie Erlanda. Bardzo mocno się ta jednostka zbufuje. Praktycznie ściągnie wszystkie te bufy z kart, które mamy tutaj o jeden wzmocnione. Dlatego przeciwnik bardzo mocno się tutaj uparł na tą kartę. To zrobimy tak. Jeżeli on przetrwa, istnieje spora szansa, że jest taka opcja. Chociaż nie, niestety nie. A jednak, to zróbmy tak. Użyjmy sobie tutaj wzmocnienia maksymalnego. Ustawmy sobie Mata Huri na początku naszej talii. Rzućmy sobie Afana również, bo on i tak już tutaj w żaden sposób inny się nie pojawi. I dajmy przeciwnikowi się teraz dogonić. Będzie tutaj zmuszony wyrzucić przynajmniej dwie karty.
My w następnej rundzie dobieramy coś, co dobiera nam. I przeciwnikowi w sumie dobierze również.
Aby sprawiedliwości stało się
Dobra, odpuszczam. Niech przeciwnik goni. dwadzieścia trzy do dwunastu, trzy do dwóch w, ta, w kartach, więc wygląda to dosyć, dosyć obiecująco. Pufik. Zwiadowca szkoły Gryfa. Wzmocnij tę jednostkę o jeden za każdą. Taka tutaj w sumie umiejętność ciekawa też swoją drogą. Jednak wyrównaliśmy się ilością kart. Jednak nie, wy-, nie wyrównaliśmy się z ilością punktów. Jest Bufik. Jest adept szkoły Gryfa.
Tak, tak, odzyskaj bełt. Już się za to biorę!
Myślę, że jakbym się tutaj wzmocnił za pomocą Erlanda, to byśmy ugrali tą drugą rundę. Raczej by nas nie dogonił. No i dobra, i to jest spoko ręka. Rzućmy sobie Matahari. Mamy Brygadę Impera, będziemy sobie oneiromancją coś mogli dociągnąć, nekromancja z cmentarza. Uzdrowienie również. Lecimy. Jakiegoś ciekawego żołnierza byśmy sobie wyciągnęli. Sierżanta. Sierżant nie będzie złą opcją. Ewentualnie,
W kółko tylko bełty i bełty. Aż mi się niedobrze robi.
czy wy jesteście żołnierzami? Wy jesteście niestety wiedźminami. To troszeczkę komplikuje sprawę. Czy komplikuje, komplikuje, nie komplikuje. A może Tibora po prostu i zobaczymy, co ciekawego się tutaj nam wydarzy. Proszę bardzo. U, Jan Natalis. No dobrze się wydarzyło. Najważniejsze, że Tibor jest żołnierzem. Dzięki temu zagramy sobie dwa razy Brygadę Impera. To jest kolejne dziesięć punktów do przodu. A zostaną nam jeszcze możliwości wyciągnięcia czegoś z cmentarzy. A na cmentarzu mamy ciekawe karty. Chociaż co bym chciał z tego cmentarza wyciągnąć w gruncie rzeczy? dwanaście punktów w werbunku, całkiem sporo. Pan raczej niekoniecznie. Myślę, że w sumie zabójców szkoły żmii dwukrotnie warto byłoby wyciągnąć.
O, będzie walka. Bardzo dobrze. Tylko tyle, że to nieco skomplikowało sytuację, bo nie mamy żołnierzy chwilowo, ale sobie zaraz coś dobierzemy ciekawego.
Muzyka łagodzi obyczaje.
Ramon.
Za chwałę Lyrii i Rivii!
W takim razie lecimy Ramonem.
Bić Nordlingów, aż będą o litość błagać!
Brygadę Imperę sobie utworzymy. Jedną. Jedna się nam jeszcze dociągnie. Jedna jest na ręku. No i dwa cmentarze. Co z cmentarzy? Na pewno chciałbym wyciągnąć sobie... Tutaj teraz chyba warto pomyśleć o tym, żeby to miało jak największą siłę. A jak największą siłę? Żebyśmy sobie sierżantów wrzucili w sumie. A weźmy sobie sierżanta.
Dawaj znowu! Tylko tym razem rzuć dwa!
Dobra, mamy sierżanta. Weźmy sobie jeszcze w takim razie coś ciekawego przywołajmy. Niech będzie to Tibor. Jeszcze raz. I dograjmy sobie dodatkowo brygadę Impera. Jednym punktem powinno nam się udać to zwyciężyć.
Dyscypliny. Tego wam wszystkim trzeba.
Ładnie tak to wygląda. No tutaj ładnie nam się ułożyło. Dobry deck. Wiedźmini zostali nieznacznie pokonani. Nieznacznie, naprawdę nieznacznie. Tak więc gratulujemy przeciwnikowi. I kupmy sobie ze trzy beczki. Czemu nie? Szalejemy na bogato.
O, robim trach?
Twórzmy sobie najpierw potężną beczkę, licząc na to, że będą jakieś karty premium. Prawie. Prawie. A weźmy sobie złocistą pianę. Pamiętamy event. To pamięta, to pamięta. Oczywiście tam pamięta. Moczy mordy się zdobywało tytuł. Otwórzmy sobie dwa Nilfgaardy.
Tada!
Co ciekawego tutaj. Po raz kolejny Władca Lalek. No i mamy ruszo-, ruszających się tutaj dość sporo.
Cacuszko.
Weźmy sobie zabójcę Szkoły Żmii. Jeszcze jedna beczka Nilfgaardu. Pokojowo. Nic rzadkości, nic się nie rusza. Weźmy sobie więc w takim razie knujących arystokratów. Link do deku tradycyjnie w opisie. Zapraszam do subskrypcji. Tak jak wspominałem wcześniej, do pół miliona subskrybentów już niewiele brakuje. Dołóż swoją cegiełkę. Zapraszam już jutro o dziewiętnastej na kolejny dek z Gwinta Wiedźmińskiej Gry Karcianej. Wszystkiego dobrego dla Ciebie i do zobaczenia. Na razie. Cześć.